Moment, ja mam teraz wywiad, wie pani, przepraszam.
W 2001 roku był pan jedynką na liście Unii Wolności. Wtedy się nie udało. Dlaczego ma się teraz udać?
To jest moja inicjatywa, którą sam założyłem. Mamy zupełnie inny świat. Polska marnuje ostatnie lata i moim zdaniem trzeba pokazać, że są ludzie w Polsce, którzy chcą zmiany. I ja chcę tej zmiany i ci, którzy startują z naszych list, też chcą zmiany realnej, pozytywnej, konstruktywnej.
Pana program w pigułce dla Jeleniogórzan.
Wie pan, dla pigułce to jest tak, no Jelenia Góra jest olbrzymim potencjałem, niewykorzystanym jeszcze, turystycznym, ale też przemysłowym, przemysł nowoczesny. To nie jest, że stare technologie, który jest brudnym przemysłem. Brakuje jej dostępu do Polski, kolejowego i drogowego. Więcej ludzi automatycznie, no i oczywiście mądre władze samorządowe, które będą skłonne przyciągać inwestorów, ale moim zdaniem kluczowe są drogi i kolej.
Mówi się, że jest pan piątą kolumną Platformy Obywatelskiej, bo dlatego, że wywodzi się pan przecież z Unii Wolności.
Ale nie ma nic wspólnego z Platformą. Nigdy nie byłem w Platformie.
No tak, ale chodzi o to środowisko.
Wie pan co, Andrzej Duda.
I wie pan, jest takie pytanie, że po wyborach będziecie próbować tworzyć koalicję z Grzegorzem Schetyną, jak to wygląda?
Mogę powiedzieć tak, że Andrzej Duda też był w Unii Wolności w tym samym czasie co ja. Prezydent kraju, Andrzej Duda.
No tak, ale pytam pana, nie pana.
Ale ja mówię, że to nie jest argument, że ktoś był w Unii Wolności, bo Andrzej Duda też był w tym samym czasie co ja w Unii Wolności.
Czyli nie wyklucza pan, że z Grzegorzem Schetyną będziecie tworzyć jakiś klub parlamentarny?
Nie, wie pan co, ja nie mam... Nie, no wydaje mi się to niemożliwe.
Nie?
Nie, klub parlamentarny absurdalny. Ja mogę rozważać koalicję, ale koalicja musi być nie z kimś, tylko z czymś.
No.
Musimy się dogadać co do programu.
Czy żadnych wspólnych partii, nic takiego?
Nie, nic takiego, nie ma takich żadnych planów. Pierwsze słyszę.
Pan współtworzył system emerytalny z OFE. No jak teraz się okazuje, była to klapa.
Nie zgadzam się. OFE powinny być zreformowane, były nieefektywne, ale to nie znaczy, że to było... Rostowski Jacek okłamał nas, mówiąc, że to jest nieefektywny system i przejął nasze oszczędności, ale zamiast poprawiać system, ukradł nam pieniądze i marzenia.
Czyli nas ukradł, czyli co? Powinien być rozliczony z tego, że nas okradł?
Politycznie został rozliczony i moim zdaniem zostanie, nie, już nie startuje.
No tak, politycznie, ale coś...
Platforma płaci. Zrobili to, zmienili ustawę. Jest to w Trybunale. Jeżeli Sejm przegłosował ustawę, no to jest robota Sejmu, a nie tylko Rostowskiego.
Na stronie Wikileaks na pewno wie pan, że jest notka ambasadora USA z 2009 roku, gdzie twierdzi, że był pan doradcą premiera Donalda Tuska.
Nie. On pisze, że jestem nieformalny, że informal.
Że był pan nieformalnym doradcą premiera Tuska.
Ale wie pan co, czy po angielsku informal? To znaczy ktoś, kto ma wpływ, a nie, że doradza.
Aha.
Ja nigdy nie spotkałem, w ciągu ostatnich 8 lat ani razu nie spotkałem się z Donaldem Tuskiem. Po angielsku informal oznacza nieformalny, a nie taki, który się spotyka, który ma wpływ na to, co się dzieje w rządzie. Faktem jest, że być może moje opinie były uznawane jako ważne dla rządu. Ja tego nie wiem.
Ale ja się z Donaldem Tuskiem ani razu nie spotkałem w ciągu ostatnich 8 lat.
W jednym z wywiadów powiedział pan, cytuję, wziąłem kredyt we frankach, bo uwierzyłem Donaldowi Tuskowi. Czy to nie dyskryminuje pana jako ekonomistę, absolwenta SGH?
Nie.
Co to za bankowiec, który nie ufa własnej wiedzy, a słucha rad polityków?
Mogę powiedzieć to w ten sposób. Jeżeli polityk mówi, że Polska wejdzie do strefy euro, są przygotowania, to cały świat też na tym bazuje. Inwestycje do Polski na przykład napływały przed wejściem do Unii Europejskiej, bo uwierzono, że Polska wejdzie do Unii. Tak samo z euro. Czy to nie jest tak, że polityk coś gada, to my mu mamy nie wierzyć? Tak samo było z NATO.
Pytanie następne, czy uczciwie twierdzi, że złotówka do franka będzie się umacniać, a tym samym przewalutowywać kredyt? Stary temat, który chyba będzie chodził za panem cały czas.
Ja się pomyliłem. No tak, ale ja się pomyliłem. Nie wiem, wie pan, ja się pomyliłem, na tym straciłem. To wziąłem kredyt we franku.
Mhm. No tak, ale mówił pan Polakom, że trzymają.
Mówię, nie, ja mówiłem Polakom, co ja sądzę i się pomyliłem. Sam na tym straciłem.
Rozumiem, ale w tym czasie, kiedy pan przewalutowywał, mówił pan, że już nie ma szans przebić 3 zł.
Ale to nie ja ustalam kurs franka. Pomyliłem się z prognozą.
Mhm. I ostatnie pytanie, na jaki pan procent liczy?
Na dwucyfrowy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.